Siema majstry, witajcie dzisiaj odcinek z serii Ale masz szczęście. Ja dostałem taką robotę tutaj w Szwecji, zaraz po, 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 po można powiedzieć, po sąsiedzku, gdzie mieszkamy. osiem lat temu robiliśmy tutaj taką willę i kładłem osiem lat temu tutaj podłogę. siedem lat można powiedzieć. Nie wiem, czy to będzie światło. Jest. To jest ta podłoga. Jest, można powiedzieć, położona yy, tutaj na dole, na całej górze. Jest fajna, dębowa. Całe, powiedzmy, klepki dębowe są piętnastomilimetrowe. Cały dąb, mają tu jeszcze taką fajną uszczeleczkę, że jak się je złoży, to możecie sobie zobaczyć. Powstaje taka fuga, ale ona, ta fuga jest równiutka razem zlicowana z powierzchnią tutaj tych, yy, tych paneli. I to jest piętnastomilimetrowa podłoga. I teraz tak, jaki fuks, że tutaj było pomieszczenie, tu jest podstemplowane oczywiście, tu było drugie pomieszczenie, tutaj gdzie jest ten rowek, no to była ścianka. I przyszedłem tutaj z tym moim kierownikiem i mówi, że trzeba tą ściankę wyrzucić, no bo są tutaj takie dwa domy połączone, więc tutaj tą, yy, ten otwór tutaj drzwiowy trzeba będzie zamurować i będzie do wynajęcia po prostu jeden dom ten, a drugi będzie wynaję- do wynajęcia yy, z tej strony i nie będzie przejścia, bo tutaj wcześniej była taka duża rodzina. Plan jest taki, żeby to zamurować. Tutaj ścianka jest rozjechana, tutaj też była jeszcze jedna ścianka, tu widać po ścianie, też ją zdemontowałem, tylko tutaj była w suchej zabudowie. No i pytam się ten, wtedy, a co z tą podłogą tego mojego kierownika? No mówi, że no jest do wyrzucenia. Jak do wyrzucenia? No do wyrzucenia, no bo mówi, że pod, pod ścianami nie ma podłogi, więc będzie nowa. No więc zaraz się zapytałem, czy nie mogę sobie ja jej zdemontować. Więc powiedział, że ja spoko, nie? Mogę sobie ten. I, i takie, nie wiem, yy, czy, czy to twierd-, czy to można powiedzieć, że jestem dusigrosz? Kurde, chyba nie, bo, bo szkoda takiej podłogi wyrzucić jeszcze. Ja ją montowałem, teraz ją delikatnie zdemontuję i zamontuję sobie u siebie na, yy, na drugim piętrze, na poddaszu. Yy, o tyle jest zarąbista, że powinna starczyć mnie do końca yy, mojego żywota, bo uszczelka pozwala na trzy milimetry, yy, żeby ją jeszcze zeszlifować, jakby ewentualnie były tutaj jakieś niedoskonałości, typu tutaj coś przejechało. O, Nie, będzie to widać. Ona jest teraz brudna, ona jest, jak się ją odkurzy, wymyje, to ona jest cała. Ale tutaj jest takie grube przytarcie, więc no, przy montażu po prostu gdzieś ten, ten, ten element sobie tutaj y, rozetnę i ten. Ale jeśli by trzeba było, to jest to po prostu do naprawienia, czyli bierzemy maszynę, zjeżdżamy, olejem, olej, olejujemy, lakierujemy, czy tam cokolwiek chcemy i tyle. Więc yy, wypowiedzcie się w komentarzu, czy robię dobrze, czy nie. Bo miałem i tak kupić dęba i robić podłogę sam. No teraz się po prostu tutaj napracuję, żeby ją zdemontować, ale yy, no siłą rzeczy wychodzi mi lepiej to zdemontować i ewentualnie poprawić. Tutaj te odcinki po prostu kupię sobie frez i będę dalej łączył. To nie, że tutaj są odcięte, powiedzmy o taki tutaj jest panel tej podłogi, yy, albo wystartować z niego, albo po prostu gdzieś go wstawić, bo yy, te panele mają różne yy, długości. Tam dwa, chyba dwa dwadzieścia chyba jest najdłuższy. Są metr dwadzieścia, są osiemdziesiątki, sto chyba sześćdziesiątki, pamiętam takie rodzaje były. Yy, więc o, tutaj mam odłożone długie, a tu na przykład jest no króciutki, ale no nic mu nie brakuje. Uszczelka jest mięciutka, więc powinna spoko docisnąć. No i dąbek. Więc do tego już raczej pewnie kładąc tą podłogę nie będę wracał. Będę pewnie musiał się troszeczkę pomęczyć i kupić sobie frez, bo tutaj mieliśmy klejone tutaj te czoła. I widać, jak powyrywało z tamtego wpustu yy, materiał. Tutaj gdzieniegdzie, akurat tutaj na wysokości jednego centymetra gdzieś, na szerokości, przepraszam. Więc będę musiał zamówić taki frez i po prostu sobie przed, przed montażem przejechać i tyle. Tak samo tutaj jest widoczny klej, ale jeśli chodzi o sam towar, to moim zdaniem pierwsza klasa. piętnastomilimetrowa dębowa deska podłogowa. Nawet się zrymowało. Więc tak, tutaj, bo tu ogólnie ma być podściąg taki metalowy, to będę musiał go też przygotować. Więc tu będą, tu będzie taka płyta stalowa, trzeba będzie ją zanurzyć na kotwie chemicznej, zalać betonu, ustawić już sobie śrubki na równo, zalać betonu, tam tak samo. Wtedy tutaj taka w kształcie C przychodzi na bok, też zakotwiczony do ściany i wtedy taki podwójny tołownik szesnaście centymetrów w sufit i trzeba będzie prawdopodobnie to wszystko y, oprócz tych płyt zamontowanych tutaj w fundamencie y, przykręconych, to spawać już tutaj na miejscu, bo ma być tutaj otwarta przestrzeń, Yy, kuchnia z takim otwartym salonem, więc ten, no roboty będzie. A będę musiał tam mieć kogoś pewnie do pomocy, żeby mi tutaj z tymi metalami po, pomogli, ale tak ogólnie no to działam sobie tutaj sam, więc, więc wykorzystując sobie po pracy, oczywiście podłogę i tak bym musiał zdemontować i tak, tylko pewnie piłą motorową. No to po pracy przyszedłem sobie i ją tutaj tą część zdemontuję, bo żebym wiedział, że to będzie robione, że ta podłoga będzie wyrzucona w ogóle, no to bym zdemontował sobie ją przed, byłoby dużo łatwiej. A teraz tak, stemple stoją na płytach. Yy, tu akurat nie, tu akurat stoi centralnie na podłodze, ale tam stoi na płytach, więc pod płytami jeszcze podłoga jest. Yy, wczoraj sobie zdemontowałem ten cały tutaj kwadrat, no i tutaj chyba dziewięć metrów z tego pomieszczenia od razu yy, po południu. No idzie to dość szybko, są tam takie blaszki, zobaczycie, które ściskają jakby te wszystkie deski ze sobą. Co pół metra trzeba je dawać i ten. No więc myślę, że dzisiaj ogarnę sobie to. Najgorzej będzie zacząć, żeby sobie dojechać tu, bo nie chciałbym, żeby przy spawaniu czasami mógłbym to zakryć, ale yy, i tak muszę ją zdemontować i tak. Prawdopodobnie tam była kończona, więc yy, tam mi się zacznie ją demontować, bo szła w tom i w tom. Ale co jeszcze w tej fajnej podłodze jest to, że można ją kłaść w dwie strony, czyli yy, do przodu i do tyłu. Bo tutaj u, u góry nie chcę tam wchodzić, bo... Mm, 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 mm. A kurde, może wejdziemy. Ona jest w ten sposób położona, że idzie, idą tu paski i przez całą długość tego domu ona sobie tutaj leci. Gdzie tu jest światło? Tutaj jeszcze bym musiał zapalić. Przez całą długość ta podłoga sobie leci i też zakręca w ten sposób. I pamiętam, jak ją kładliśmy, to jak zaczynaliśmy tutaj od tej pierwszej linii, to można było sobie jechać ją tam i cofnąć się jeszcze do tyłu, więc, więc bardzo fajna podłoga. No tu wygląda troszeczkę, można to powiedzieć, lepiej. Gdzie tu jest światło? A tutaj. Yy, jak jest czysta, bo tam jest brudna, tam jest uwalona. Tu nie ma światła. Ale musicie mi uwierzyć na słowo. Tutaj jest czysta, ktoś tu już pochodził, bo dzisiaj byli nowi lokatorzy. Tak samo tamta podłoga, ta podłoga jest też yy, u góry.
Więc ten... <clears throat> Więc ja ją będę rwał, mówię, mówię od razu, no bo, bo mi szkoda, żeby to poszło w kontener. A przy okazji mam już, oszacu-, oszacowałem, że powinno mi starczyć na górę i na małej y, pokój. Jak dobrze się uda to y, frezem porobić, to nie będzie praktycznie żadnych odpadów. I ten. I będę miał podłogi drewniane załatwione, że tak się wyrażę, w tym momencie, jak to sobie zdemontuję. Yy, co bym jeszcze mógł powiedzieć? Yy, wypowiedzcie się w komentarzach, czy wy byście rwali, no bo ja rwę, no nie będę tutaj się yy, zastanawiał, tylko no trzeba to, trzeba to wyciągnąć i tyle. A, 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 a nie idzie, to najgorzej zacząć. Nie idzie to wcale aż tak źle, jak już się zacznie, idzie spoko. Ewentualnie tylko problem będzie, żeby to ładnie sobie spakować i dajcie mi pomysł, jak to zrobić, czy, yy, bo myślę sobie, żeby zrobić takie paczki i po prostu to odwrócić górę, yy, zawinąć taśmą, wtedy streczem. Tylko nie wiem, boję się, czy, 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 czy ten, tym streczem zawinięcie tej podłogi będzie dobrym pomysłem, ale myślę, że tak, no bo wilgoć znowu wej-, tam nie wejdzie, a i tak jak będę miał ją kłaść, to sobie przyniosę ją kilka dni wcześniej do pomieszczenia, żeby ona nabrała takiej temperatury otoczenia, a tak na początku do czasu, aż będę ją kładł, będzie sobie po prostu leżakować na zewnątrz, bądź jak znajdę na nią miejsce, to w środku. Może ktoś tu wie dokładnie, o co chodzi, bo nie chciał, żeby się, nie chciałbym, żeby się zniszczyła, także co, ja biorę się za demontaż. Dobra, tu miałem problem mały, bo mi było, wyszło pod listwą. Jeszcze tutaj muszę listwę odkuć, bo mi trzyma, ale jeszcze ten rządek spróbuję tutaj sobie ładnie wziąć i rozmontować. Także w ten sposób to wygląda, że tutaj są takie blaszki, o. I teraz patrząc tutaj na odciśnięcie, gdzie jest, nie muszę się tam za mocno schylać, muszę je po prostu odczepić, bo one są o, w ten sposób łączone, że każda z jedną i wtedy następna znowu jest tam gdzieś dalej i jakby ta cała podłoga jest spięta do kupy bez klejenia, więc to jest spoko, że yy, można sobie ją zdemontować. Tutaj musiało być dużo używane, bo jednak widać, że jest trochę porysowana, jak jest yy, ten brud. Ale to tak naprawdę mówię, to, to, to nie ma znaczenia, no bo po zrobieniu przeze mnie podłogi i tak byłaby później cyklinowana, więc yy, no tam też się przejedzie. O, i tutaj mamy następną.
Blaszki odginamy, wyrzucamy i lecimy. I lecimy dalej. A tu akurat jest na tym kołeczku. Muszę ją sobie ładnie mieć podpartą, jakby o, tu w tym miejscu, żebym to miał luźne. Cyk. Blaszki później sobie pozbieram i, i będą do użytku drugi raz. Też trafiło? Jo, też trafiło tym. O. Także klejone były tylko czoła. I tu na końcu. I teraz tylko wystarczy trochę poruszać. Teraz tutaj, o widzicie, to jest dosyć mocno sklejone, więc jak tylko zrobię na dół, to już nam odchodzi. I kładę sobie długościami, żebym już miał. O. I tu jest jeszcze mała na końcu. Cyk. To też się może ewentualnie przydać do na przykład tak zwanego rozpoczęcia. No i tak sobie powoli lecę z tematem. Wezmę sobie tutaj jeszcze ten łomik i wy... wyrzucę sobie tą listwę tu, bo mi prawdopodobnie blokuje. Delikatnie. Cyk. To możesz tu odciąć na razie majster. O. I teraz już powinno nam się to podnosić, chociaż Okej. I teraz już na stówkę powinno się podnieść. Nie chcę tej listwy tam ruszać, bo... Tak. Kapkę dalej. Kapkę dalej. Kapkę dalej. A mam tutaj nożyk. I jedziemy. Odcisk jest tu. Tu mamy tu. No naprawdę spoko podłoga. Jak już, jak już się zacznie, no to to już idzie na momencie, więc tak naprawdę zdemontowanie tej podłogi od tego czasu, jak będę miał zdjęte stemple, to jest godzinka i po robocie. Najwięcej roboty to chyba będzie sobie, żeby to spakować fajnie i, i tyle. Na busa mi wejdzie. Najdłuższe elementy mają dwa dwadzieścia, więc, więc spoko. dwa czterdzieści na pacę. O. I mamy. Czyli widzicie, tu są takie o rowki. Jak to wchodzi ze sobą w ten sposób, to te blaszki przychodzą sobie o, o jak ona jest od do góry nogami obrócona, to one po prostu je o sobie tutaj spinają i dociskają i wtedy następna przychodzi tu czy tam co pół metra. Także jest dobra, bo, bo zdemontować ją idzie bez zniszczeń. No jedynie te czoła trzeba będzie poprawić i tyle. O, i tu mamy dwa małe kawałki. No. I tyle. Jadę z nią do końca. Pewnie gdzieś do tego momentu położę masonity, dopiero wtedy resztę sobie, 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 sobie zdemontuję. Jak już stempli nie będzie, wszystko tu już podciąg będzie zrobiony. Wtedy będzie można dokończyć demontaż podłogi. Ja się z wami żegnam i co? I, i do następnego. No taki, taka wrzutka szybka. Nie wiem, czy tylko ja taki jestem, narwaniec, czy, czy, czy większość, więcej osób takich jest jak ja. No jak jest okazja, no szkoda jej nie wziąć.
Eee, a tylko lenistwo człowieka ogranicza. Także dzięki za uwagę, trzymajcie się do następnego. Pozdrawiam i cześć.